Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony PLC Adam, a to jest kolejny odcinek z pack openingu Topps Kicka. Już mamy 72 tysiące, tak naprawdę nic nie robiłem, tylko logowałem się codziennie. Codziennie dostaję 10 tysięcy coinsów, a dziś dostałem aż 20 tysięcy coinsów. No, musicie się logować ciągle, codziennie, więc dlatego dostaję coinsy i ich tyle mam. Dzisiaj miałem taki plan, żeby otworzyć sobie tą paczkę za 1000 coinsów, ale jedna karta specjalna. I co to jest? Dawu! Myślę, że Dawu, nie wiem, o co chodzi, ale coś tam jest. Z UEFA Champions League nie wiedziałem, czy otworzyć tą pierwszą, czy tą drugą. Tak naprawdę chyba opłaca, choć tutaj jest jeszcze jakaś karta za 100 tysięcy. Otworzymy. Najpierw sobie przejdziemy do BPL i tu jakąś ciekawą może otworzymy. Jest tu jakaś ciekawa paczka za 7,5 tysiąca. Taka paczuszka, 7 kart. I co tutaj będzie? Kolokini, Larson, Ings z Liverpoolu, Marko Arnautović, Cameron, Joe Gomez, Aaron Cresswell. I to wszystko. No niestety. I tą paczkę jeszcze za 5000. 5 kart tutaj będzie. I co tutaj jest? Guzan, Schmeichel, Wijnaldum, Fletcher i Alexis Sanchez. Alexis Sanchez Arsenalu. Wow, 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 to się porobiło. Dobra, przechodzimy do Bundesligi. W Bundeslidze otworzymy sobie na przykład... Którą by sobie tu otworzyć? Jest tutaj coś? Tej na dole nie. Otworzymy sobie tą za 7,5 tysiąca. I co w niej będzie? Co w niej będzie? Matwas, Da Silva, Kikara, Instulali, Kostic. No nic, nic ciekawego, więc sobie jeszcze tą za 6000 otworzymy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Klasyczna paczka i Laca, Schwab, Johnson, Voland, Rafael, środkowy napastnik, a nic nie ma. Z MLS-ów może coś sobie otworzymy.
60, no to tą jedną z MLS-ów za 5000. I co tutaj jest? Alonso, Osvaldo Alonso. Naby, wow, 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 wow. Się porobiło Edu, Seaman, Romero. To wszystko, więc przejdźmy do BPL. I którą by tutaj sobie otworzyć? No i to jest ciężki bardzo wybór. Bardzo ciężki. To może z UEFA Champions League najpierw. Tutaj mamy 4% złota, 10 srebrna, 20% czerwona, 29 zielona i 37 biała. Tutaj mamy 2% niebieska, 3% tego, tego, tego. Dobra, otwieramy tą. Za 10 tysięcy. I co w niej będzie? Rami, Silva, Edin Dzeko, napastnik Romy, Thorgan Hazard, Daniel De Rossi, Alex Vieira, Alexis Sanchez po raz drugi, Borget, Maxim Pereira, Trash. No nic ciekawego tak naprawdę. Nic ciekawego. Może BPL sobie. Co tutaj jest? Youngster Stops. Dobra, otwórzmy sobie tą. I co tutaj będzie? Proszę Państwa, co tutaj będzie? King, Stones, Bacuna, Mangala, Edison Mangala, Gaile, Theo Walcott, Ulloa. No nic, nic nie ma tak naprawdę. To może jeszcze teraz zamknę oczy, coś tutaj wylosujemy. Jakąś tutaj coś takiego dziwnego. Nie wiem, co ja losuję. Jeśli będzie mnie oczywiście na nią stać, to ją otworzę i ta. No, wylosowałem za 3000 paczkę z Bundesligi. No to otwórzmy ją. I to jest ostatnia paczka w tym odcinku i tu mamy Kramera, Diviani i Gniczka. No więc to na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo. Myślę, że za parę dni znowu się pojawi opening, jeśli będę miał więcej coinsów. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach i cześć!